Dobry wieczór, witam Was wszystkich wieczorową porą. Przekazy z nieba przekazywane przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela, do jednej z sióstr zakonnych, do jednego ze zgromadzeń na terenie Polski, a potem przesyłane przez brać jezuicką. Przekaz z 25 sierpnia 2025 roku. Pozostawaj blisko mojego serca, drobinko, jak ja jestem blisko Ciebie. Zobacz, jak niektórzy chcieliby uchwycić mnie za połowę płaszcza i tym samym odkryć moje tajemnice. A Ty, dziecię moje, czego pragniesz? Jezu, chciałabym znać więcej rzeczy i pewnie zbyt szybko wiedzieć, co i jak tutaj trzeba robić. Najmilsza, ja jestem Pan, który mówi to, co słuszne, oznajmia to, co jest prawdziwe. Nie lękaj się, mój słup, nie lękaj się, mój sługo, bo Cię wykupiłem, wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim, nie musisz obawiać się, że będziesz miała zbyt wiele obowiązków, ale raczej pozwól, że ja, Pan, sam wszystkim pokieruję. Nikt z was nie lubi jeździć zbyt powoli, czy też w zwolnionym tempie poznawać pewne miejsca. Chcę, abyś zaufała mi zupełnie i przestała liczyć jedynie na swoje pomysły. Nie przestanę bowiem wylewać na ciebie swego ducha, o ile będziesz mi posłuszna i poddana. Od kiedy gromkie biada dotyka tych, którzy są bardzo daleko ode mnie, wam także wydaje się, że nie dotyczy ono nikogo z was małych. Moja mała Anetko, ja karcę was w tym celu, aby odkryć wewnętrzne duchowe zakłamanie i dać wam nowe serce i nowego ducha. Od chwili grzechu pierworodnego, drobinko, mamy tak wielki wyłom w waszej naturze, że nie sposób powiedzieć, jesteśmy wolni, by bardziej kochać. To jest cudzysłów wzięte. Jesteśmy wolni, by bardziej kochać. Stąd trzeba, żebyście powoli i bardzo wyraźnie, poznawszy waszą niechęć wobec woli Ojca, usłyszeli, co i dlaczego należy zmienić w waszym postępowaniu. Patrz najmilsza, patrz najmilejsza. Oni oczywiście pragną bardziej mieć niż być, a tutaj ja wlewam w nich inne, bo moje spojrzenie. Pewne nastawienie, że ołtarz znaczy więcej niż ofiara, następnie przekonanie, że trzeba prowadzić innych do królestwa, a samemu nie wejść do niego. Cóż, to jest duchowe zaślepienie. Tymczasem trzeba, żeby wasze oczy i serca zwróciły się do mnie, Pana wszelkiego istnienia. Jestem światłością świata. Kto idzie za mną, będzie miał światło.
Będzie miał światło życia. Chcę, moja Anetko, abyś odnalazła w tym miejscu nie tyle swoje właściwe miejsce, ale moje miejsce w tym wnętrzu. Od kiedy zanurzasz się w tym, co zewnętrzne, nie jesteś dość zdolną, by wysłuchiwać się w napomnienia mego serca. Poznajesz nowe miejsca, osoby, rzeczy, ale konieczne jest ukierunkować je na moją osobę, na moje napomnienia, na to, co pragnę Tobie dać, a przez Ciebie innym. Jezu, czy nie wymagasz zbyt wiele? Najmilsza, nie wymagam niczego, co miałoby być poza Twoim zasięgiem i stanowiłoby przeszkodę nie do pokonania. Jednak tym razem czas, który sam w sobie upływa, okaże się błogosławieństwem. Jestem tutaj razem z Tobą, abyś nauczyła się przyjmować wiele w zmiennych warunkach. Podaję Tobie przestrogę mówiącą o skłonności do rzeczy i spraw miernych i niestałych wobec tego, co nowe. Otóż moja Ewangelia, ukochana, zawsze nową pozostanie, ponieważ ja żyję, to i wy żyć będziecie. Gdy dotykam was swoim słowem, to i nie sądź, że to wszystko będzie zupełnie bezbolesne. Odnawiam was i oczyszczam, daję z siebie i ukazuję najbardziej ukryte wasze intencje. Czy możesz zamknąć moje królestwo przed jakąś osobą? Czy to, co zostało raz szeroko otwarte przez moje paschalne misterium, miałoby zostać niedostępne? Wiedz, mała moja, że brak relacji ze mną mówi o waszym zamknięciu z obu stron. Gdyż najpierw zamykacie oczy i uszy i serce na moje słowo, a następnie zamykacie się wobec bliźnich i uważacie, że pełniąc ważne funkcje powinniście ostatecznie otrzymać klucz wejścia do mego królestwa. Niestety, najmilsza, nawet moje biada odbija się od waszych kamiennych serc, tak iż w ostateczności zwracacie się ku bliźnim z oskarżeniem, że oni są bardziej winni i powinni was słuchać, a tamci tego nie czynią. Zatem nie w tym rzecz, żebyś badał swego brata w jego postępowaniu, <clears throat> przepraszam, lecz bardziej pragnął mego dotknięcia i spotkania z moim miłosiernym spojrzeniem. Będę was bowiem chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Wówczas zrozumiecie, że daję wam dokładnie tyle, ile potrzebujecie, aby być szczęśliwymi. Najmniejsza, czy nie trzeba ci więcej niż dotychczas mego napominania, kiedy to dostajesz wobec różnych pytań bez prędkiej odpowiedzi, jakbyś tego pragnęła? Tak, Jezu, bardzo, wręcz wydaje się, że rozkładam się tutaj duchowo.
Skoro zdaje się Tobie, że się rozkładasz, wiedz, iż jestem coraz bliżej. Kiedy tylko mnie wezwiesz wobec pewnego mego dzieła, jakie tu przygotowałem. Trzeba Tobie zniknąć, abym stał się bardziej widocznym. Zaś Twoje otwarcie niech stanie się pewną przeciwwagą zamknięcia tych, którzy trwają w niewoli grzechu, żyjąc z dala ode mnie. Miłując mnie, pragnij i tęsknij za moją obecnością w Słowie i w Eucharystii. To bowiem jest pewien wyznacznik wskazujący na otwartość nie z tego świata. Samo bowiem duchowe zniewolenie i zamknięcie jest spowodowane odejściem ode mnie rodzin, jednostek i narodów. Kiedy dajesz mi swój umysł, pamięć i wolę, ja mogę i chcę otworzyć na potężne światło płynące z góry. Gdy zaś zamkniesz się, to znaczy dasz się pochłonąć temu, co zewnętrzne. Możemy mówić o przebywaniu w celi własnego świadka, gdzie nie ma okien i drzwi, ale ja także bez Twej zgody nie mogę tam wejść ze swoją łaską. Możesz, moja ukochana, przyjść, by przypatrzeć się temu, co czynię w Twej duszy. Jedynie wtedy, gdy zmienisz sandały. Kiedy znów ja podejdę, by być tuż obok Ciebie, wówczas czy mogę liczyć na pełne przyjęcie? Tak, Jezu, choć to wszystko wydaje mi się dziwne. Mam myśleć o nowości Twej Ewangelii, gdy w tym miejscu naprawdę wszystko jest nowe. Jednak szukaj tego, co w górze, drobinko, na przekór temu, co krzyczy świat. Podejmij trud wiary, która sięga po niewidzialne i miłość bez obłudy, która jest w tym także, co na początku jawi się jako krzyż. W tym, co cię spotka, umiej zobaczyć kotwicę nadziei i w niej staraj się mnie odnaleźć. Wobec mego biada pochyl głowę i nie przestawaj wzywać Ducha Prawdy, a zrozumiesz wszystko. Ja jestem Pan i bardzo Cię kocham. Dziękuję Ci, Jezu, też Cię kocham. To był przekaz. To był przekaz z dnia 25.08.2025 roku. Jeszcze raz chciałem Wam zaznaczyć, że styl tej wypowiedzi od Zbawiciela, od Jezusa Chrystusa, tam z nieba, który przychodzi tutaj do siostry zakonnej, jest w moim odbiorze zupełnie inny. Forma tego jest zupełnie inna niż rozmowy w Nowej Hucie.
Nie umiem tego porównać, bo to są zupełnie dwa różne światy. Tak rozmowa z ojcem Pio w Nowej Hucie nie wyglądała. On nie używał takich zwrotów, gdy rozmawiał ze mną. <clears throat> Nie mogę się wypowiadać za innych, bo to już musieliby inni powiedzieć, czy jest to podobne, czy niepodobne. Ten język przypomina mi język z dzienniczka siostry Faustyny, taki troszkę inaczej przestylizowany. Ale ja nie będę tego oceniał, tylko porównuję to. Próbuję wam to porównać, żebyście mieli świadomość, jak było na rozmowach w Nowej Hucie, że to nie ten styl. Styl ojca Pio był stylem taki, jak ja wam do was mówię. Rozumiecie, co ja mówię. <clears throat> Możecie pytać, rozmawiać, przerywać. Ojciec się śmiał. Nigdy ojciec nie używał formy takiej pompatycznej, takiej wzniosłej, gdzie mówiłby drobinko, kruszynko, czyli pokazywał swoją wysokość w majestacie tam gdzieś u góry. Wręcz przeciwnie. Ojciec podczas rozmowy ze mną skracał dystans. Skracał dystans do takiego bezwzględnego minimum na równej płaszczyźnie. Przypominam sobie, gdy któregoś razu ja w uniesieniu świętości klęknąłem tam i już prawie złożyłem ręce. A on mówi, wstawaj, wstawaj, przecież nie będziesz przede mną klęczał. Ja sobie pomyślałem wtedy, jak to nie będę przed nim klęczał, przecież on jest święty już, już jest na ołtarzu wyniesiony, a ja tutaj pył marny, a on mi mówi, wstawaj, przecież nie będziesz przede mną klęczał. A potem było tak, że gdy nowi przychodzili na rozmowy, czyli ci, którzy po raz pierwszy przyszli, to było już przed śmiercią pani Krystyny, może 3 lata, może 4 przed śmiercią pani Krysi, gdzie wprowadzono procedurę, gdzie ksiądz wprowadzał, albo inna osoba z rozmów wprowadzała i była podczas rozmowy z ojcem, gdy ojciec przychodził, klękano, modlono się. Tego typu zachowanie, które wcześniej nie było. To była nowa tradycja. Nie wiem, czy ojciec wymyślił tą tradycję, czy któryś ze świętych braci jezuitów wpadł na taki genialny pomysł, aby uczcić, uhonorować ojca takim pietyzmem, takim na kolana. No co miał ojciec zrobić? No co miał powiedzieć? Nie klękajcie przede mną publicznie, jak tu przychodzi jeden delikwent i wprowadza drugiego. Wprowadzili nową tradycję, nowe zasady, nie? Myślę, że to jest na wzór tego, co zostało wprowadzone w Kościele, gdzie wprowadzono pewien obrządek, pewne kanony, które trwały potem przez setki lat. I tak się to pewnie rozwijało, narastało, bo widziałem coś podobnego właśnie na rozmowie w Nowej Hucie. I osoba, która mi tutaj to relacjonowała, która przed właśnie, to może 4, może 5 lat przed odejściem zaczęła rozmawiać, Z ojcem z Nowej Huty właśnie mówi, że tak to wyglądało. Była bardzo zdziwiona, że gdy wcześniej były rozmowy i wcześniej ludzie, którzy przychodzili po raz pierwszy na rozmowy, to w ogóle nie doświadczali takiego dziwnego wprowadzania przez księdza, zaufanego księdza, czy przez inne osoby. Po prostu przychodziło się do pani Krystyny, siadało się naprzeciwko, tak jak ja po raz pierwszy siadłem, było to biurko, było to w Nowej Hucie, było biurko duże, pamiętam, wielkie biurko. I zaczęliśmy rozmawiać, tak jak ja teraz do was mówię, gdybyście wy teraz do mnie mówili, to ja rozmawiałem z panią Krystyną. I był jeden moment, gdzie pani Krystyna jak gdyby zastygła, nastąpiło drgnięcie twarzy, taki, to można to porównać, porównywałem to kiedyś do grymasu, do takiego grymasu, który przechodzi przez twarz z takim otrzepaniem się, z takim, ja nie potrafię tego zrobić, ale spróbuję wam to pokazać. To było coś takiego, jak rozmawiam. Wyobraźcie sobie, że ja jestem panią Krystyną. Rozmawiacie, słuchacie mnie i nagle jest... W ten sposób to wyglądało. Takie coś. Ja nie jestem aktorem, więc nie potrafię wam tego zagrać, ale było takie wstrzepnięcie. I potem, jak już widzicie tego ojca, wyobraźcie sobie, że jestem teraz, rozmawiam, jestem tak. Pani Krystyna, było to wszczepnięcie, zamknięcie oczu. Tak to wyglądało. Tak, grymas na twarzy właśnie, taki, tak. I oczy miała zamknięte pani Krysia i tak jakby ktoś, kto wszedł w ciało, rozciągał się, taki znowu ten nieraz się pojawiał dwukrotnie, nawet ten grymas, i przedstawiał się z taką błogością już wtedy, takim spokojem. Mówił: Ojciec Pio, pokój niech będzie z tobą, pozdrowienia całego nieba ci przynoszę. Tak się to mniej więcej odbywało. Taki był początek. Ja staram się wam to przybliżyć najlepiej jak potrafię. Najlepiej jak pamiętam. Nie wiem, czy u innych było tak samo, bo nie rozmawiałem z nikim, czy u nich wyglądało to w podobny sposób. Podejrzewam, że tak, bo rozmawiałem akurat, no chociaż nie, rozmawiałem z niektórymi. Rozmawiałem, też był ten grymas. I gdy ojciec odchodził, była końcówka, czyli, bo rozmowa składała się tak, z części pierwszej, czyli z ojca, z przywitania, z części jak gdyby drugiej, ja to tak nazywam, gdzie ojciec, gdy już się zasiedlił w tym ciele pani Krysi, mówił od siebie. Mówił o pozdrowieniach, które przynosi z nieba, o no, taka mowa wprowadzająca pokój, pozdrowienia, wymieniał od kogo, W moim przypadku bardzo często wymieniał praktycznie za każdym razem, że pozdrowienia, które dla mnie przynosi tam z nieba, są od apostołów. Nie wymieniał po kolei, tylko mówił od apostołów. Ale nie omijał Judasza, który też podobno był apostołem, więc podejrzewam, że ten apostoł Judasz też jest w niebie. No bo dlaczego? Powiedziałby mi z wyjątkiem Judasza, a nie mówił, że z wyjątkiem Judasza, tylko od wszystkich. Podkreślał, że od wszystkich apostołów i przynosi pozdrowienia. Nie wiem, czy oni mnie znali tam, czy mnie nie znali. Nie mam pojęcia zielonego, jak to wyglądało, bo nie miałem odwagi o to zapytać. Pamiętam raz, pod koniec, to było pod koniec rozmów, pod koniec jak pani Krystyna, przed jej odejściem, może to było 2 tygodnie przed jej odejściem. Byłem wtedy ostatni raz na rozmowach, bo potem pani Krystyna zmarła w szpitalu. I wtedy ojciec na początku rozmowy powiedział mi, że ma pozdrowienia tutaj od całego nieba i od tych apostołów i wymienił szczególnie jedną świętą. Nigdy nie pamiętam na przestrzeni tych ponad 20 lat, no może nie 20, może 15, nie wiem, trzeba by to było policzyć jak. Nigdy nie pamiętam, żebym dostał takie pozdrowienie od kogoś tam z nieba innego niż tych apostołów. A tutaj nagle pojawiła się jedna święta. No nie będę wam mówił od jakiej świętej, bo to przecież nie wasza sprawa. To sobie przypominam. Natomiast wiem, że inne osoby miały pozdrowienia od tam całej rzeszy tych różnych świętych, łącznie z tym, że nawet ojciec przyprowadzał na rozmowę inne osoby tam z tych zaświatów, z tego nieba i rozmawiali. Przyprowadzał na przykład rodziców niektórych osób. Zdarzało się tak. W mojej rodzinie, pamiętam, były taka sytuacja, gdzie przyprowadził ojca jednej osób, którą znam ode mnie z rodziny. No i tak to się, wiecie, tak to się odbywało. Co więcej wam powiedzieć? Może tyle, żeby wam dzisiaj już nie zawracać na noc głowy. W każdym razie pani Krystyna już jest tam po drugiej stronie, rozmów nie ma, a te, o których wam mówiłem, że które są jak gdyby równoległe, które nie są w Polsce, chociaż czasami w Polsce, jak ta pani przylatuje do Polski, ja w nich nie brałem udziału, nie potrafię wam określić, jak one wyglądają, jak to wszystko funkcjonuje, ale ta pani jest obstawiona przez brać jezuicką, nie spuszczają jej prawie z oka i gdy przylatuje do Polski i spotyka się ze swoim synem, W Polsce, to chyba tylko raz zostawili go na godzinę sam na sam ze swoją mamą. A tak to zawsze ktoś z jezuitów jest na podorędziu, jest w fazie pilnowania, jest gdzieś, żeby coś za dużo nie wyszło. Zresztą syn tej pani nie zdawał sobie nawet sprawy wcześniej, że jego mama ma takie zdolności od dziesiątek lat. Od dziesiątek lat. Od czasów lat 70., czyli też prawie 50 lat. A była to żona bardzo znanego, bardzo znanego człowieka w Kanadzie, bo ona mieszka w Kanadzie i w tej chwili jest wdową. Ten człowiek nauczał sztuki walk. Był twórcą jednej, jak to się nazywają, odmiany, z jednego ze stylów walki. Także dziwnie to się wszystko zaplata, ale tak jest. I myślę, że to jest właśnie ten czas, gdzie trzeba wam troszeczkę powolutku więcej mówić na temat tego, co jeszcze się dzieje, co jeszcze się tam dzieje. A może uda mi się kiedyś jeszcze zaprosić jej syna, żeby wam opowiedział on sam osobiście. Może kiedyś wyruszę do niego, bo w sumie aż tak daleko nie mam. Może się spotkamy i może będzie chciał uchylić wam rąbka tej tajemnicy Poliszynela, tej tajemnicy skrywanej bardzo głęboko. Żebyście się czasem nie dowiedzieli za dużo, nie? Bo pojawiłyby się pytania. A potem główne pytanie by się pojawiło, dlaczego jest tak cicho w tym temacie, nie? Skoro są jeszcze świadkowie, skoro są osoby, które sporo wiedzą. I mogłyby powiedzieć, ale coś przeszkadza. Jest jakiś dziwny mechanizm, który blokuje tych ludzi. Bo syn tej pani miał bardzo chętnie, chciał mówić. I mówił, bo rozmawialiśmy długo. Nie jeden, nie dwa razy. Raz wspominałem wam, miałem nawet nagranie jego, ale mówię, skasuję to na wszelki wypadek, żebyś sam dojrzał do tego, że będziesz chciał, aby to nagrać, zostawić albo nagrać to na wideo, łącznie z twoją twarzą, jak wyglądasz, kim jesteś. Może będziesz się chciał przedstawić. Może to nastąpi. Może. Miłego wieczoru dla was wszystkim i dla was wszystkich i do jutra.